Cześć, tutaj Sebek, witajcie w pierwszym vlogu na kanale, w moim wykonaniu oczywiście. Motywacją do nagrania tego vlogu było data pierwszego września, czyli rocznica drugiej wojny światowej. W związku z tym widziałem na Facebooku bardzo piękny, patriotyczny, wzruszający, aż uroniłem łezkę, komentarz typu, teraz nie pamiętam dokładnie jak to brzmiało, przytoczę tylko mniej więcej, niestety nie mogę go znaleźć już więcej na kanale, raczej na tym profilu. Brzmiał on tak. Chwała wielkim bohaterom, na zawsze będziecie zapamiętali. Coś w tym stylu. No naprawdę jak to zobaczyłem, to się wzruszyłem. Już teraz, nie wiem, pewnie słyszycie, że zaczyna giąć mi się e, głos i w ogóle przepiękne. Nie no, dobra. Teraz lećmy serio. E, vlog mówi... W tym vlogu omówię siedem kwestii, a dokładnie siedem mitów związanych z drugą wojną światową. Pierwszą kwestią, która jest z tym związana, to rozpoczęcie drugiej wojny światowej. Oficjalnie mówi się o tym, że pierwsza wojna, druga wojna światowa rozpoczęła się od ataku Szlezwika-Holsteina o godzinie czwartej czterdzieści pięć na placówkę Westerplatte. Przypominam, że Szlezwik-Holstein wpłynął do Polski z misją stabilizacyjną. No właśnie. A ostrzelał nam Westerplatte, tak? No ale pomińmy to. Chodzi tutaj o to, o oficjalne rozpoczęcie drugiej wojny światowej. Jest to mit, jeśli chodzi o Westerplatte, a mianowicie chodzi o to, że rozpoczęcie drugiej wojny światowej to było ostrzelanie, w sumie to zbombardowanie polskich miast przez Luftwaffe. I to tak naprawdę działo się kilkadziesiąt minut przed tym, jak Schleswig-Holstein oddał pierwsze strzały na placówkę Westerplatte. Miastem, które zostało zbombardowane, był Wieluń. Tutaj jeszcze w tej kwestii historycy się dokładnie sprzeczają, bo to był albo Wieluń, albo Tczew, albo Jeziorki, albo Krzepnice. To jeszcze dokładnie nie wiadomo, ale przyjmuje się, że to był Wieluń, bo tam zginęło kilkaset ludzi Jeszcze przed tym, jak Schleswig-Holstein zaczął strzelać. Tak więc, jeśli chodzi o oficjalne rozpoczęcie drugiej wojny światowej, to oficjalnym rozpoczęciem drugiej wojny światowej było to, że Niemc-, niemieckie Luftwaffe zbombardowało polskie miasta. Tak więc skąd ten mit, się zapytacie? I dlaczego na historii i w książkach od historii jest napisane, że to właśnie Westerplatte było rozpoczęciem drugiej wojny światowej? I to właśnie ta magiczna godzina czwarta czterdzieści pięć była rozpoczęciem tej drugiej wojny światowej. Tak więc spieszę wam z wytłumaczeniem. W Polsce przyjęło się to, że co roku odbywają się uroczystości właśnie na Westerplatte. Tak więc jest to mylnie zrobione. Z tego, co mi wiadomo, to jeśli chodzi o te bombardowania, to to zostało odkryte przez historyków jakiś czas temu dopiero, a nie wtedy, kiedy były pisane pierwsze podręczniki do historii. I tutaj są dwie kwestie. Albo to, że książki od historii są tak stare i przekazy historyczne są tak stare, że jeszcze po prostu nie uwzględniały tych bombardowań, albo nie zostały zmienione. Po prostu ci, co piszą te książki, nie wzięli tego do siebie, że bombardowania były pierwsze. I właśnie tu może leżeć ten problem tego pierwszego mitu. Trudno mi dokładnie stwierdzić, ale jak was ktoś spyta, czym rozpoczęła się druga wojna światowa, to śmiało możecie powiedzieć, że bombardowaniami niemieckiego Luftwaffe na polskie miasta. Możecie zabłyszczeć, po, zabłyszczeć podając miasto Wieluń, no ale to mówię, to jest lekkie ryzyko, bo jeszcze co do tego historycy się sprzeczają. Tak więc jeśli chodzi o pierwszy mit, podsumujmy to. Rozpoczęcie drugiej wojny światowej to nie Westerplatte i Schleswig-Holstein ostrzeliwujący tą placówkę, a bombardowania niemieckiego Luftwaffe na polskie miasta, między innymi Wieluń, w którym zginęło już kilkaset ludzi, przed tym jak po prostu rozpoczęły się walki o Westerplatte. W sumie jeszcze teraz mi się nasunął jeden pomysł, dlaczego może to być uznawane za początek drugiej wojny światowej, jeśli chodzi o Westerplatte. Yy, możliwe też dlatego, że tam były pierwsze z większych walk, które prowadziły polskie wojska, a niemieckie w, podczas kampanii wrześniowej. Tak więc no myślę, że to również może być jakimś, jakąś wskazówką co do tego, dlaczego, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Tak więc myślę, że będziemy mogli teraz przejść już do drugiego mitu. Tak więc drugą kwestią, jaką mam do omówienia, to to, że polscy żołnierze, polska kawaleria szarżowała na niemieckie czołgi. Tak, Wiem, jak to brzmi, ale przyjęło się, że tak naprawdę było. Nawet w niektórych chyba książkach od historii słyszałem taką, taką rzecz. No, pomyślmy sobie, wiem, że Polacy są honorowi, że bardzo chcą walczyć o swój kraj i są bardzo odważni. No ale kto normalny, kto o normalnych zmysłach będzie szarżował z koniem, z lancą w ręku, z szabelką i atakował niemieckie czołgi? Nikt. Oczywiście zdarzyła się jedna bitwa, gdzie polska kawaleria bohatersko wyszarżowała na niemieckie czołgi, ale tylko po to, żeby wrzucić im granat do tego czołgu i wyeliminować załogę, sprawiając, że ten czołg stawał się bezużyteczny przez jakiś czas na polu bitwy. No, to akurat było mądre posunięcie, ale jeśli chodzi o, o, o to, że polski kawalerzysta wbiegał wprost pod gąsienicę czołgu, no to sorry, ale ruskimi nie jesteśmy i takiej taktyki nie mieliśmy. Powiedzmy sobie to szczerze. Jeśli były przypadki, że polska kawaleria szarżowała na czołgi, szarżowała na czołgi, powtarzam, to było to tylko związane z tym, że atakowała piechotę, która kryła się za tymi czołgami, a nie bezpośrednio czołgi. Oczywiście polska kawaleria była licznie, naprawdę licznie wykorzystywana podczas drugiej wojny światowej, ale przede wszystkim tylko po to, żeby ustrzelić e, albo zaatakować jednostkę piechoty, piechoty wroga. Nie po to, żeby szarżować na czołgi. No jeszcze konie były też wykorzystywane do tego, żeby ciągnąć jakieś działa po prostu. No i cóż to wiele powiedzieć, no mieliśmy kawalerię, ale sobie Niemcy wymyślili, że zmniejszymy morale polskiego wojska i polskich obywateli, mówiąc jak to Polacy dzielnie wbiegali, w sumie to szarżowali na swoich pięknych rumakach prosto pod gąsienicę ich czołgów. Ta. Propaganda rzecz wielka, ale jak widać przyjęło się, przyjęło się dość mocno nawet w historii naszego państwa i no naprawdę jeśli słyszycie coś takiego, to puknijcie się w głowę i powiedzcie tej osobie, że, ma, że mówi kompletną głupotę. Polacy nie szarżowali na niemieckie czołgi. Tak więc jeśli sprawa jest już jasna i wyjaśniona, możemy przejść do kolejnego, trzeciego podpunktu naszej dyskusji. Trzecim tematem związanym z wojenką była sławna polska wizna, czyli tak zwane polskie termopile, które zostały wysławione w dwa tysiące ósmym roku przez zespół Sabaton, który umieścił na swoim krążku, na swojej płycie utwór o nazwie jeden do czterdziestu. Na tym utworze, ten utwór mówi o waleczności polskich żołnierzy pod Wizną, pod przyczółkiem, który go broniła garstka żołnierzy odpierająca heroicznie i fantastycznie wojska niemieckie oraz natarcie niemieckie. Niestety ta informacja, ten kawałek ma tyle wspólnego z prawdą, co film trzystu z bitwą pod Termopilami. Oczywiście była bitwa o Wiznę, ale wojska polskie zostały tak szybko rozgromione w swoich bunkrach, w schronach, które były umiejscowione na Strąkowej Górze, zostali rozgromieni błyskawicznie, bądź też w ogóle wycofali się z, ty, z tych umocnień. Trudno powiedzieć, bo tutaj jeszcze historycy się sprzeczają, ale coraz więcej dowodów właśnie wskazuje na to, że tak naprawdę tam nie było wielkiej bitwy. Tam po prostu była szybka akcja ze strony Niemców i szybkie rozgromienie Polaków. Cóż tu wiele mówić, Sabaton nie do końca na pewno miał do czynienia z polską historią i z polskimi faktami. No ale się przyjęło, że to są wielkie polskie Termopile. Tak naprawdę to nie. Jest kupa. Tam nie było walk wielkich i na pewno nie było heroicznej walki Polaków. Oni zostali po prostu rozgromieni i tyle. Ale Polacy się ucieszyli, słysząc ten utwór, ponieważ, zost- ponieważ zostaliśmy rozsławieni na cały świat z powodu jakiegoś tam wydarzenia, które tak naprawdę nie miało miejsca. Największą, największym pytaniem odnośnie tego, tej walki pod Wizną było to, co się stało z kapitanem, który był, bronił tą Wiznę. Co się z nim stało, bo są różne teorie. Jedna teoria mówi o tym, że, że się wysadził granatem. Druga teoria mówi że o tym, że się zastrzelił. A trzecia teoria mówi jeszcze w ogóle o tym, że został zabity przez swoich podkomendnych. Tak naprawdę nie mamy dokładnie, dokładnych informacji na ten temat, co się z nim stało, ale wiemy, że tam zginął. Albo samobójstwo, albo został zabity. I właśnie najprawdopodobniej nie został zabity przez jednostki wroga, tak więc no tutaj już kwestia pozostaje do omówienia z historykami.
Jeśli chcemy omówić, dokładnie podsumować ten trzeci punkt, to tak naprawdę obrona Wizny nie była polskimi Termopilami i tak naprawdę tam nie było wielkiej walki. To jest takie krótkie podsumowanie. Tak więc możemy przejść teraz do czwartego punktu. Czwartym mitem, z jakim możemy się spotkać, jest to, że istniały polskie obozy koncentracyjne. Ten mit naprawdę nas, Polaków, bardzo, ale to bardzo boli i wynika z tego, że wynika w sumie z niefortunności innych języków, takich jak angielski. W angielskim języku nie ma czegoś takiego jak rozróżnienie, że polskie obozy, obozy koncentracyjne, a obozy umiejscowione na terenie Polski. Nie było takiego rozróżnienia, po prostu było powiedziane, że, że polskie obozy koncentracyjne i tyle. U nas to brzmi dwuznacznie i my to wiemy bardzo dobrze, jak naprawdę było. Ale jeśli chodzi o inne państwa, oni tego nie wiedzieli i właśnie z powodu niefortunności tego, tych języków wyszło na to, że w Polsce istniały polskie obozy koncentracyjne, o czym oczywiście wspomniał Barack Obama, obecny prezydent U S A, w rozmowie z Polakami. Wtedy to było wielkie oburzenie, wielka drama, wielki problem, dlaczego to tak, dlaczego to tak i w ogóle. Kiedy prezydent sobie już wrócił do swojego U S A, to przyszły po prostu przeprosiny ze sztabu generalnego bodajże, z wyjaśnieniami, że wyszła pomyłka językowa i tak naprawdę nie chcieli powiedzieć, że to były polskie obozy koncentracyjne, tym bardziej, że wiemy, że to były niemieckie obozy koncentracyjne, niemieckie obozy pracy i niemieckie obozy zakłady, zagłady umiejscowione na terenie Polski, w której byli zamordowani Polacy i wiele innych narodowości. Tak więc po prostu nie spinajmy się, nie płaczmy z tego powodu, bo to jest tylko i wyłącznie mała omyłka językowa, z którą no, po prostu możemy mieć do czynienia, tak? Tak więc jeśli chodzi o obozy koncentracyjne polskie, to one nie istniały. Istniały niemieckie obozy koncentracyjne umiejscowione na terenie Polski. Tak więc przejdźmy teraz do kolejnego punktu naszej pogadanki. Piątą kwestią, którą należy omówić, było to, że polska armia była słaba, była nieliczna i była słabo wyposażona.
Jeśli spojrzeć na dane techniczne i dane liczbowe, trzeba stwierdzić, że to jest nieprawda. A mianowicie dlatego, że polskie wojsko podczas drugiej wojny światowej z początku liczyło sobie aż jeden milion żołnierzy mogących czynnie brać udział w walce. To naprawdę jest dużo. W porównaniu z Rosjanami, którzy na początku kampanii wrześniowej mieli do dyspozycji o czterysta tysięcy wojska mniej od naszego. Tak, dokładnie tak. Ale jeśli chodzi o Niemców, Niemcy mieli milion, jeden milion i osiemset tysięcy plus Słowacy, którzy mieli pięćdziesiąt tysięcy wojska, czyli to wychodzi jeden milion osiemset tysięcy pięćdziesiąt, nie, osiemset pięćdziesiąt tysięcy wojska kontra jeden milion. No to Niemcy w sumie mieli dwukrotnie prawie przewagę. Ale uzbrojenia wcale nie mieliśmy gorszego. Mieliśmy albo porównywalne, a jeśli w ogóle chodzi o polskie czołgi, były one lepsze od czołgów niemieckich. Tak naprawdę. Tylko że wyszedł malutki problem, bo Niemcy przejęli Czechosł- Czechy, w związku z czym przejęli ich technologię czołgów, zaczęli produkować swoje czołgi, no i niestety czeskie czołgi już były lepsze od naszych. Spytacie się, dlaczego skoro mieliśmy jeden milion żołnierzy, tak szybko przegraliśmy? Haczyk tkwi w tym, w sumie chyba to każdy powinien wiedzieć, że siedemnastego września ze wschodu ruszyli na nas Ruscy. Tak więc, no, na dwa fronty to nawet Hitler nie wygrał, tak? No i jeśli chodzi o Polskę, to mieliśmy naprawdę bardzo niekorzystny zarys granic. Po lewej stronie Niemcy, poniżej zaczynały się robić Czechy i Słowacja, tak więc no Niemcy mogli zajść i nas od, po, od zachodu oraz od południa, tak więc no trudno obronić się na dwóch frontach już wstępnych i jeszcze dodatkowo trzecim rosyjskim frontem, tak? Czyli połączone siły były może no dwa razy, dwa i pół raza może tylko większe. Oczywiście, jeśli by nam pomogli Francuzi, jeśli by nam pomogli Brytyjczycy, to dalibyśmy radę podczas kampanii wrześniowej obronić się. Polskie wojska po prostu nie były przygotowane na blitzkrieg. To była pierwsza taktyka, pierwszy raz w ogóle podczas wojny użyta taktyka. Nikt nie był przygotowany na takie coś, nikt nie wiedział, jak się przeciw temu bronić, dlatego właśnie to przegraliśmy, dlatego mieliśmy taki problem z Niemcami. To nie dlatego, że byliśmy słabo uzbrojeni i dlatego, że mieliśmy mało wojska. Tutaj magia tkwiła w blitzkriegu.
Tak dokładnie było i no trudno naprawdę tutaj coś innego powiedzieć, jeśli chodzi o ten mit. Więc w sumie myślę, że możemy przejść już do kolejnego punktu. Kolejnym mitem, z którym mamy do czynienia, w sumie ten mit mi się tak mało podoba, bo był on związany z tym, kto wygrał drugą wojnę światową. Według Hollywood drugą wojnę światową wygrali Amerykanie. Według Polaków drugą wojnę światową wygrali czterej pancerni i ich pies, tak? I to jest bezsprzecznie prawdą. Nie można tego podważyć. To byli właśnie czterej pancerni i pies. Tak jest. Ale jeśli chodzi o e, fakty historyczne, drugą wojnę światową wygrali... <clears throat> Nie mogę tego wypowiedzieć. Ruscy. Drugą wojnę światową wygrała Rosja i Stalin. Dlaczego? Ponieważ to oni właśnie na froncie wschodnim przyłożyli do tej wojny najwięcej ludzi, najwięcej starań i przelali najwięcej krwi. To właśnie tam Hitler zrobił sobie największe straty. Oczywiście nie możemy podważać tego, że Amerykanie nic nie zrobili podczas tego, bo bohaterstwo Amerykanów naprawdę było wielkie i niepodważalne. Tylko że największe straty, jakie odniosło, odnieśli Niemcy, były na wschodzie, na wschodnim e, froncie. Już zaczynam się troszkę gubić, przepraszam. E, ale trzeba, należy wspomnieć o tym, że Amerykanie dowozili sprzęt ruskim, gdyż po prostu Ruscy nie byli na tyle dobrze wyposażeni e, i nie mieli na tyle wystarczająco broni, żeby sobie poradzić na tym froncie wschodnim. Jak wiemy z filmów, które w sumie mają rację, ruski żołnierz bie- brał karabin do ręki i biegł ze swoim batalionem, czymkolwiek, na umocnione stanowiska C K M ów, a po drodze zostali wszyscy rozstrzelani. Bo tak było. Tylko że Ruscy mogli sobie na to pozwolić. Oni mieli tyle wojska, mieli tyle ludzi, że mogli sobie pozwolić na takie straty, yy, wygrywając jeszcze tą wojnę. Yy, jeśli chodzi o inne taktyki Rosjan, to było tak, że nieraz biegło pięciu ludzi, jeden tylko miał karabin, reszta miała amunicję i biegli koło niego i czekali, aż on zginie. Jak on zginął, to ta czwórka się biła o ten karabin, żeby no po prostu walczyć, tak? I właśnie tutaj pomogli Amerykanie. Dzięki temu, że dostarczyli sprzęt, Ruscy mogli wygrać. Tak więc nie podważajmy roli Amerykanów w tej wojnie. Co prawda weszli na gotowca z zachodu, ale mieli bardzo duży wpływ na to, że wschód odcią- został raczej Zachód został odciążony z powodu tego, że na wschodzie największe walki się toczyły. Więc podsumowując to, tak naprawdę największy wpływ na wygranie drugiej wojny światowej miała Rosja. To Rosja przyjęła ciężar walk na swoje barki, a Amerykańcy tylko wspomagali oraz przyszli na gotowe. No dobra, może przesadzam trochę z tym na gotowe, no ale naprawdę Amerykańcy też mieli duży wpływ. Ale nie wykluczajmy tego, że Rosja wygrała tą drugą wojnę światową. Tak więc kolejną kwestię mamy już rozwiązaną, przechodzimy już do siódmego i ostatniego punktu. No i teraz ostatnia kwestia, którą należy bezsprzecznie omówić, a mianowicie to, że Amerykanie, yy, co ja gadam, alianci byli tymi dobrymi. Oczywiście wykluczamy z tego Rosję, bo Rosja jest mniej więcej traktowana jako, no w sumie trzecia siła. Oni to już byli sami sobie, że tak powiem. Aliantów, w aliantów, w siły aliantów wchodzą Amerykanie, Francja i Anglia. Tak więc skupmy się na tym. I według znowu Hollywood Amerykanie byli tymi dobrymi. A tak naprawdę to wiecie, wojna to wojna, wymaga zabijania, tak? Ale wliczmy w to bezsensowne zabijanie. Yy, oczywiście tutaj nie mówimy yy, z aliantu, jeśli chodzi o aliantów, to nie mówimy o tym, że to było na skalę Holokaustu. Nie, nie przesadzajmy. Yy, to naprawdę nie było tak, nie były zbrodnie na taką wysoką skalę, ale one istniały i były naprawdę niepotrzebne. Jeśli chodzi o Amerykanów, to trzeba wspomnieć o masakrze, którą dokonali, zabijając jeńców. A co najciekawsze, to byli jeńcy alianccy. Oni potrafili zabijać siebie albo bombardować, robić naloty dywanowe na miasta, które wcześniej oni zajęli. Po prostu w sumie to też tutaj znaczenie ma y, koordynacja ruchów, koordynacja działań wojennych i strategia, ale naprawdę no, zdarzało się tak, że, Amery- że alianci zabijali swoich, co było naprawdę totalną głupotą. No i oczywiście błędami w dowodzeniu, no ale cóż poradzić, takie są, takie są realia drugiej wojny światowej. <clears throat> Przepraszam, ale już mi głos się zaczyna łamać. E, ale największą zbrodnią, którą popełnili alianci, a dokładniej Amerykanie, było zrzucenie dwóch bomb atomowych na Hiroshimę i Nagasaki. Zadajmy sobie pytanie, czy to naprawdę było potrzebne? Nie. To były państwa, tota- to były miasta totalnie cywilne. Nie było tam żadnych wojsk i po prostu zginęli cywile.
To było naprawdę kompletnie niepotrzebne i nie powinno mieć w ogóle miejsca. No ale cóż poradzić, no czuli się bezkarnie i mogli sobie robić co chcą, tak? I jeszcze i tak zostali, zostali nazwani tymi dobrymi. Tak naprawdę alianci nie byli tymi dobrymi. Oczywiście musimy się liczyć z brutalnością i ze stratami podczas drugiej wojny światowej, ale nie przesadzajmy, bo naprawdę podczas drugiej wojny światowej z, z rąk aliantów zginęło dużo aliantów, dużo y, obywateli neutralnych, y, dużo cywilów, no i w ogóle zostały zrobione naprawdę wielkie straty w miastach, również z powodu na przykład bombardowań dywanowych, które nie powinny w tamtym miejscu się odbyć. No ale cóż poradzić, takie uroki drugiej wojny światowej, ale na pewno nie nazywajmy aliantami tymi dobrymi. Tak powinno być. No i teraz czas na podsumowanie naszych siedmiu punktów. No w sumie to już nie podsumowanie, bo podsumowania malutkie były tam zrobione. Ale mam nadzieję, że troszkę wam obraz przedstawiłem drugiej wojny światowej i mitów związanych właśnie z nią. I mam nadzieję, że teraz będziecie mogli zagiąć na historii swojego e, nauczyciela albo po prostu wprowadzić go w dyskusję, e, podając swoje argumenty. Będziecie mogli również zrewidować to, co macie napisane w książkach od historii. Oczywiście może się pozmieniały. Ja dość dawno miałem ostatnim razem historię, więc już nie wiem, co tak naprawdę jest w niej przekazywane. Ale w każdym razie wiemy, że takie siedem mitów na temat drugiej wojny światowej istnieje i możemy je podważyć. I to cały czas robią historycy. Druga wojna światowa to był taki okres, gdzie po prostu wszystko było utajniane, wszystko, wszędzie są niedopowiedzenia, wszystko było zmieniane. Nie jesteśmy naprawdę pewni tego, co się tam stało. Ale historycy próbują dojść do tych faktów, próbują to wszystko wyjaśniać i dlatego właśnie potrzebne są takie naprostowania tych wszystkich mitów, które powstały podczas drugiej wojny światowej, a była ona naprawdę przepełniona takimi rzeczami. Propaganda i tego, styl, tego typu rzeczy naprawdę miały miejsce i to największe podczas drugiej wojny światowej. Tak więc wszystkie utajnione sprawy, yy, dokumenty i tak dalej, no wprowadzają nas w błąd i przez to właśnie mamy problemy z interpretacją drugiej wojny światowej. No ale oczywiście zachęcam was do komentowania i pisania swoich spostrzeżeń na temat tego vloga. Może wiecie coś, o czym ja nie wiem, może ja się gdzieś pomyliłem, może jakieś sprostowanie jest konieczne. Tak więc oczywiście zachęcam was do brania czynnego udziału w rozmowie wraz ze mną. E, oczywiście też zachęcam was do zostawienia łapki w górę, do odwiedzenia naszego Facebooka i rozsyłania tego materiału filmowego znajomym, żeby i oni również byli uświadomieni na temat faktów związanych z drugą wojną światową.
No i oczywiście możecie w komentarzach pisać, czy wam się taka forma vlogów podoba i czy chcecie ich więcej, bo ja troszkę pojęcia o drugiej wojnie światowej mam i siedzę w tym temacie. Tak więc jeśli chcecie, możecie mi dawać również jakieś tematy na kolejny vlog. Ja na pewno z chęcią poczytam to, co macie mi do zaoferowania i z chęcią się ustosunkuję do tego, próbując wam wyjaśnić co niektóre sprawy. Tak więc oczywiście dziękuję wam za oglądanie, dziękuję wam, że dotrwaliście do tego momentu. Oczywiście pozdrawiam was, życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Na razie.